Marszałku, Wysoka Izbo! Dziś mija druga rocznica powołania do nieba świętej pamięci biskupa ordynariusza diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Adama Dyczkowskiego, niestrudzonego pasterza, który swoją biskupią posługą realizował wspólnie ze świeckimi również w takich strukturach, jakim jest powołana przez niego Akcja Katolicka, Krajowy Instytut Akcji Katolickiej i diecezjalne oddziały. Księże Biskupie, dzisiaj mogę z wielką satysfakcją powiedzieć Ci, że diecezjalna Akcja Katolicka w Twojej diecezji zielonogórsko-gorzowskiej ma się dobrze. Działa, jest dynamiczna, jest ogarnięta modlitwą, ale również i troską o Kościół powszechny, Kościół diecezjalny, o współbraci kapłanów, osoby konsekrowane. Sieją dobro, po prostu są dobrymi ludźmi, stoją po dobrej stronie mocy, tam gdzie Bóg, gdzie Dzieciątko Jezus, które w ostatniej wigilijnej nocy nawiedziło nas po to, żeby obdarzyć naszą ojczyznę, Kościół cały i każdego z nas łaskami i miłosierdziem. Dziękuję zatem siostrom i braciom z Akcji Katolickiej mojej diecezji również za opłatkowe spotkanie w Witnicy w ostatnią sobotę. Było to spotkanie pełne życzliwości, ciepła, no i oczywiście, wiecie, radości z faktu, że po dwóch latach pandemicznego reżimu mogliśmy znowu razem głośno śpiewać kolędy. Księże Zbigniewie, Zbigniewie Samociaku, mój proboszczu, dziękuję Ci za ten duet, gdy śpiewaliśmy razem kolędy. Ale też i Tobie, Pani Prezes Krajowej Akcji Katolickiej Ulu Furtak i Ryszardzie, mężu jej, za to, że tak niestrudzenie, tak niebywale pracowicie i z nasłuchem wobec Ducha Świętego prowadzicie Akcję Katolicką tam, gdzie was posłano. Zatem uznając wielkie znaczenie Akcji Katolickiej w świecie ześwieczonym, w świecie nadmiaru gwałtowności i bluźnierstwa, dziękuję wam, siostry i bracia z Akcji Katolickiej, że jesteście, że jesteście wierni Bogu, wierni Ojczyźnie i wierni służbie drugiemu człowiekowi. Niech was Bóg prowadzi. Dziękuję za to spotkanie. Bądźmy razem.
Pan poseł Fryderyk.